Siemaneczko, drodzy widzowie, z tej strony Ziksik. <clears throat> My dzisiaj jedziemy oto takim składem Lotos sześć D G sto czterdzieści siedem z Nawagu. Będziemy go sobie odpalać. Mamy tutaj wagony, tu siódemeczka stoi, piękna, druga siódemeczka. A tu jakiś Mikol. <laughs> No, to ja sobie z wami od-, odpalam scenariusz. As, nie, no, z dwadzieścia parę minut trochę to. Będziecie mogli sobie trochę zobaczyć. No, to my sobie odpalamy światełka. Okej. P C jeden i bezpiecznik pompy wody. Czekajcie, to było kontrol W. Nie, czekajcie, bo ja tu coś kićkam. O, dobra. Jest git. Przyjąłem. Włącznik szybki. Weź szybki. Na tym kanale jeszcze nie było sześć D G. Dobra, to my się widzimy na wyjeździe. No i jesteśmy, drodzy widzowie. Jedziemy wyjazd. Widzieliście tu fabloczka, którego musieliśmy przepuścić. No to my jedziemy dalej. A nie dalej, bo dopiero ruszyliśmy. No, ale ruszamy. czterdzieści na godzinę max. Jak widać, sześć D G sobie <clears throat> nie... No ja tego, że to jest mało wagonów, to sobie tak średnio radzi, ale ważne, że przyspiesza. No. Sobie jedziemy. Wskaźnik przejazdu.
Fajnie, bo jak się klika A, co jest normalnie. O. Jednym ruchem można zrobić dwie rzeczy. Więc fajnie. Od razu leci L P jeden. A nie. No, więc jest fajnie. Przejazd kolejowy. My sobie to już powoli hamujemy. Hamuj. A nie odhamować? No. To my się widzimy w Bałtyku towarowym G T. Tym się nie przejmujcie, bo to tylko tekstura, więc tak jakby to nie ma. No i jesteśmy w Bałtyku towarowym. Gdzie stoimy, będziemy stać pod semaforem zjazdowym. Ja ten scenariusz już nagrywałem, ale co jest chyba zrezygnowałem, nie wiem. No. A nie, jedziemy. No i fajnie. Jedziemy przez Bałtyk towarowy G T. Sobie powoli zwalniamy naszym sześć D G z Lotosu. No. dziesięć sekund przed czasem. Może być. Nasz krótki skład szybko sobie radzi. Było przed chwilą osiemdziesiąt, za chwilę znowu osiemdziesiąt będzie na semaforze. No. Jeszcze wam tylko pokażę tutaj, jak sobie czterdziechą lecimy.
Fajnie, co nie? Kanał radiowy na dwa. No, tu sobie coś... Ale tu laguje. O! Kibelek. Proszę Państwa. Fablok. Wagony. Po, podejdźmy do tego ki kibelka. Belek kibel. Gdzie on to jedzie? Bałtyk plaża. A jest tu Rzym. To jest bardzo fajnie. O, tu stajemy. To się z wami zatrzymam. Z wami się zatrzymam tutaj. Szkoda, że tu nowej Tamarki nie ma, bo bym sobie z nową Tamarką śmignął. Jest w ogóle w jakiejś grze nowa Tamara? Napiszcie w komentarzu, jeśli wiecie, bo nie wiem w jakiej. No, stanęliśmy sobie pięknie. Tak oto wygląda. No, to my się widzimy na wyjeździe. No, jest tam, no. <clears throat> Nie ma już tego, na razie tego wyjazdu już. Z, za chwilę będzie dziewięć minut opóźnienia. Tak to jest, tu pociąg stoi. Tu E P zero dziewięć stoi. Ja stoję. A nie, a nie wiem, czy w ogóle coś jedzie, czy nie. Tamten... Nie, tam odjechał. A ten tu odjechał. A, ten rusza, okej. Chyba. Tak mi się zdaje, że tam teraz będzie ruszał, pojedzie tu i wjedzie tam, gdzie ten był. Bo tam musimy, tak mi się zdaje, przepuścić E P zero dziewięć, bo to pospieszny. To on pojedzie i dopiero my będziemy, tak mi się wydaje, puszczeni tam. Ten tu stoi.
Ciekawe, kiedy go wypuszczą. Tam kible stoją. Tam też ktoś stoi. Wszędzie pociągi stanęły, jakby normalnie radiostop był. No. Więc nie wiem, ile to potrwa jeszcze. No, dziesięć minut opóźnienia. No, ale to towarowe. No, ale na przykład ten pospieszny, on tu stoi, on powinien już mieć dawno odjazd. Tamten stoi. Tamten odjechał. Wszędzie pociągi stoją, to jest wielkie zamieszanie. Nie wiem, jak to pójdzie dalej z tym. Ale... A nie dojedziemy do końca. No, Fablok ruszył, ale ja sobie pozwolę tutaj zakończyć nasz filmik z takim widokiem. Trzymajcie się. Cześć, zostawcie subika, łapkę w górę i dzwoneczka.